Zamówiliśmy English breakfast. Jola zamówiła smash avocado, a ja zamówiłem tradycyjne. Za dwa śniadania, dwa piwa zapłaciliśmy 47 funtów. Czy wpadnę tutaj jeszcze na śniadanie?
Wow.
W najbliższym czasie nie sądzę, żeby to była moja miejscówka śniadaniowa, tym bardziej, że trzeba kupić bilet lotniczy, żeby tu wejść. Także no dobra, czekamy, aż przyjdzie już. Że wygląda to bardzo tak industrialnie. Oczywiście to wszystko jest fake, bo to jest tapeta. No ale zobaczcie, lampy, jakieś biurowe szuflady. No i oczywiście kuchnia. No i barek. Dobra, przyszło nasze śniadanie i powiem wam, że jak smakuje, jak wygląda, to będę głodny. Kojarzy mi się to z dworcem centralnym. Takie byle co, byle szybko, byle jak, byle gdzie. No dziwne, dziwne to jest. Dobra, szukamy soli. Jest sól. Szukamy soli, bo widzę, na jajkach nie ma. Na pomidorze też nie ma. No dobra, wszystko z Bemara pewnie. Takie to wygląda jak wygląda. Dobra, startujemy od kiełbasy. Angielska kiełbasa to jest najgorsze gówno, jakie może być. To jest 10% mięsa i resztę to jest chleb. I jakieś tam przyprawy, także
Kasza.
kurwa mać.
No ale takie jest angielskie śniadanie i wiedziałeś, co zamawiasz.
To jest po prostu ohydne. Kiełbasa jest paskudna.
Lepsze jest w żyrafie? Chcesz iść do żyrafy?
Nie no, już zjemy przecież. Fasolka. Fasolka nawet nie jest taka kwaśna, taka cheap. No i jajo. Jajko jak jajko smakuje tak samo wszędzie. Fajne, żółte, ale ja zawsze lubię, jak ono jest takie flipowane z drugiej strony też, żeby to żółtko się przypiekło.
Mogłeś poprosić.
No ale nie. Pieczarka to chyba zdechła ze starości. Ona ani jest smażona, ani... No zobaczcie na to, no to jest stara pieczara, nawet nie będę tego próbował. Hash brown. No miejmy nadzieję, że coś z tego będzie. Wymaczamy sobie w jaju. No hash brown się ratuje. Fajny, chrupiący. Ziemniaczki w środku nie są takie jak w większości hash brown, które jadłem, że one są trochę niedogotowane, trochę ugotowane. Tu jest fajna papeczka, taki ugotowany ziemniaczek. Jest to naprawdę smaczne, także jeżeli chcecie tutaj dobrze zjeść, to zamówcie tylko hash browny, bo wszystko inne to jest kupa. To jest paskudne. O, jeszcze boczek.
<laughs>
Boczuś. No taki, powiem wam, no,
Ale na raz.
zwiniątek.
Kurwa mać. <clears throat> Boczek stara podeszwa, zwinięta, nie wiadomo. Nie. Najgorsze śniadanie w tym roku. No i tyle. Dobra. Jela zamówiła awokado. Zobaczmy tylko, ja tak spróbuję tylko keczupem to polali.
Nie, to jest chyba sriracha.
Sriracha. Dobra, próbujemy tego smash awokado. Coś oni dali? Pietruszka.
Mhm.
Pietruszka, awokado. Dużo cytryny. Takie to kwaskowate trochę. Papka. Awokado już dawno przejrzało. Zobaczcie, ono jest jak masło już. Nie ma struktury awokado, to jest po prostu awokado smaszowane, zmielone.
No tak się nazywa awokado smash, także takie ma być. A jajo?
Nie będę ci przekuwał.
No ale zobacz, no.
Jajo dobrze zrobione.
Jajo ładnie zrobione, no. Idealnie.
Idealnie się wylewa. No jajo jak jajo, smaczne, ale no takie to jest śniadanie, tak to wygląda. Czuję, że będę głodny. Może w samolocie coś zjemy ciekawego. Ile mam lot? 6 godzin, tak? Także tak, jeżeli chodzi o śniadania, to żyrafa jest dużo lepsza. Że jeżeli chodzi o angielskie śniadania, są najlepsze na kaca, bo są tłuste, jest tutaj dużo paliwa, żeby zapchać żołądek i to naprawdę działa. Brakuje mi tutaj black pudding. Black pudding to jest kawałek kaszanki, po prostu przypieczonej z jednej i z drugiej strony. No nie rozumiem w ogóle tej pieczarki. No, to po prostu spadło w supermarkecie na podłogę komuś i leżało. Zaraz ktoś powie, a dostałem ostatni komentarz. Ty wiecznie narzekasz, wiecznie narzekasz.
Taki dostałeś komentarz?
No, nic ci się nie podoba. Jak mi się podoba, to mówię. Jak mi się nie podoba, też mówię. I to jest natura tego kanału, że ja mówię jak jest. Moim zdaniem. Także jajko jest dobre. Hash brown jest pyszny. Cała reszta idzie do śmieci. I tyle. Dobra. Jeszcze zobaczymy, może zjemy coś w samolocie, także... A jeszcze właśnie zauważyłem teraz na sam koniec, że nie ma tosta. Nie ma tosta i nie ma fry bread. To jest taki smażony chleb i tost, czyli białe pieczywo stostowane. Nie ma tego tutaj. Nie przeszkadza mi to, bo akurat jestem na takiej diecie niskowęglowodanowej. Jezu, jakie to trudne słowo.
To jak angielskie trudne słowa, też kiedyś miałem problemy z powiedzeniem vegetables albo coleslaw. Coleslaw to w Polsce się mówi kolesław.
Dalej tak ludzie mówią.
Ja tak mówiłem. Ja tak mówiłem i się po prostu mówi coleslaw, sałatka coleslaw. No co, no to tyle w takim razie. Nie brakuje mi tego chleba, ale większość.
Coraz więcej miejsc praktykuje, że musisz domówić właśnie.
No właśnie, żeby to po prostu więcej kosztowało i kromka chleba kosztuje tam funta 50, gdzie cały bochenek można kupić za podobną cenę. Także, no dobra, nie smakuje mi to. Jedziemy dalej. Dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy już w hotelu drugi dzień i powiem Wam tak, jeżeli chodzi o jedzenie hotelowe, to najgorsze jedzenie, jakie w życiu widziałem, jest po prostu masakra. Zaraz napiszecie, że ja wiecznie narzekam. Nie, narzekam tylko wtedy, jak coś jest paskudne i nie wygląda dobrze i nie smakuje dobrze. Także w pierwszy wieczór przyjechaliśmy i na kolację był jakiś tam kurczak. Ja jestem bardzo mięsny, czyli ja lubię zjeść mięsko. Był jakiś taki kurczak, niby kebab. Przepraszam, kurczak i kebab z wołowiny. Powiem tak, tak jakbym podeszwę żuł, było to po prostu paskudne, więc drugi dzień jem tylko to, bo to się da zjeść, reszta jest po prostu masakryczna. Jola coś tam wydziubie i no mi tu po prostu nie smakuje nic, także no i wygląda to okropnie. Zaraz wam pokażę, jak wygląda wędlina tutaj, to po prostu, nie wiem, pies mielony razem z budą i dodany czerwony barwnik do tego. Jest po prostu ohydne, ohydne. Odpycha normalnie to jedzenie od nawet próbowania, także tak, zaraz wam pokażę, jak to wygląda. No zobaczcie na to, to jest po prostu blade jak ściana, to chyba z kurczaka jest, to jest pewnie jakaś wołowina. No i z wędlin to jest tyle. A to są paróweczki z kurczaka. A to są paróweczki z kurczaka w sosie pomidorowym, pewnie z wczoraj. No tylko dolali sosu, jest ok. Że to jest bardzo wielki moloch, jest wszystko tutaj ogromne. Pokoi jest chyba, nie wiem, z 2 miliony. Ale jeżeli chodzi o kuchnię, no to pobłądzili to bardzo. To jest najgorsze all inclusive, na jakim byłem. No nie, byłem najgorszym, ale to po prostu jestem w wielkim, wielkim szoku, że jest taka bieda tutaj. To jest takie podstawowe takie jedzenie podklasowe, bym powiedział, bo jest totalnie nijakie, totalnie bez smaku i totalnie odrażające, więc jemy jajka gotowane. Oto stanowisko z owocami. Jabłko, pomarańcz, wszystko w wodzie, w jakichś brudnych miskach. No ale to jest zajebiście.
No po prostu szok. To jest cały zestaw owoców. Szok. Aby komuś się chciało gotować samemu, no to jest mikrofala. Świetnie.